W zimowym lesie, gdzie biały puch pokrywa każdy krzew i drzewo, pojawiają się one, buldogi francuskie. Ich małe, nieco rozbiegane nóżki ledwo przebijają się przez warstwę śniegu. Ich niezgrabne sylwetki, mimo że pełne energii, przypominają nieco biegające kulki, które starają się nie utracić równowagi. Te odważne stworzenia, choć z natury bardziej skłonne do leniuchowania na kanapie, w tym mroźnym środowisku postanawiają, że muszą zaimponować. Wydaje się, że śnieg jest im nieco obcy, a ich szerokie noski próbują zmierzyć się z wiatrem, który niczym najnowszy trend z mody przyrody mrozi wszystkie wystające części ciała. Ich uszy, w kształcie małych wachlarzy, w tej scenerii wyglądają niczym chorągiewki, walczące z powiewami. Na chwilę zatrzymują się, żeby pomachać ogonami, które równie szybko jak wpadły w szał, przestają poruszać się w rytm przyrody. Chwila odpoczynku i znowu ruszają, jakby nieświadome, że ich małe, puchate ciała walczą z wiatrem, który mógłby je zdmuchnąć. A może to tylko pozory? Buldogi francuskie, mistrzowie przetrwania w najmniej sprzyjających warunkach, znani ze swojego optymizmu, który nie zna granic.